Cześć, witaj w podcaście Księgowość po ludzku, w miejscu, gdzie rozmawiamy o finansach, rachunkowości i prowadzeniu firmy w sposób zrozumiały, konkretny i bez zbędnego żargonu. Dziś porozmawiamy o temacie, który może brzmieć sucho, ale jest absolutnie kluczowy dla każdej firmy, o przepływach pieniężnych. Co to takiego, po co się je liczy i czy naprawdę warto się nimi przejmować? Zacznijmy od podstaw. Przepływy pieniężne to po prostu ruch gotówki w firmie, czyli to, co realnie wpływa i wypływa z konta bankowego. I teraz bardzo ważna rzecz. Przepływy to nie to samo co zysk. Możesz mieć zysk w rachunku wyników, a w kasie pustki. Dlaczego? Bo zysk to kategoria księgowa, uwzględnia faktury, które jeszcze nie zostały zapłacone. A przepływy pokazują, co dzieje się z prawdziwymi pieniędzmi. Dlatego przepływy dzielimy na trzy grupy. Operacyjne, czyli codzienna działalność, sprzedaż, zakupy, pensje. Inwestycyjne, kupno, sprzedaż środków trwałych, inwestycji. I finansowe, kredyty, pożyczki, emisje udziałów, dywidendy. No dobrze, ale po co to wszystko? Bo przepływy pieniężne pokazują prawdziwą kondycję firmy. Z rachunku przepływów dowiesz się, czy firma zarabia gotówkę, czy tylko na papierze. Czy stać ją na spłatę zobowiązań, czy może inwestować bez ryzyka utraty płynności i czy nie grozi jej niewypłacalność, mimo że ma zysk. To właśnie przepływy pokazują, czy firma żyje i oddycha, czy tylko wygląda dobrze w Excelu. Dla inwestora, banku, wspólnika to często ważniejszy dokument niż bilans. Czy warto je liczyć? Zdecydowanie tak. Rachunek przepływów pieniężnych to jedno z najważniejszych narzędzi zarządzania finansami. Dzięki niemu widzisz, gdzie uciekają pieniądze. Możesz planować inwestycje. Może masz argumenty dla banku, inwestora czy wspólnika. A jeśli jesteś księgową, to jest to Twoja supermoc, bo nie każdy potrafi przełożyć bilans i wynik finansowy na realny ruch gotówki. Wyobraź sobie firmę, która ma 200 tysięcy złotych zysku. Super, prawda? Ale nie ma ani złotówki na koncie. Dlaczego? Bo wszystko poszło w należności, faktury wystawione, ale nieopłacone. I teraz pytanie, czy ta firma może zapłacić ZUS, pensję, ratę leasingu? Nie, bo nie ma gotówki. I właśnie dlatego analiza przepływów jest tak ważna.
Podsumowując, przepływy pieniężne to nie tylko obowiązek sprawozdawczy, to mapa finansowa firmy. Jeśli chcesz naprawdę zrozumieć swój biznes, naucz się je czytać i analizować. To już wszystko. Dzięki, że byłaś ze mną w tym odcinku. Jeśli temat Cię zainteresował, zasubskrybuj kanał, zostaw ocenę i podziel się z kimś, kto prowadzi firmę albo pracuje w finansach. A jeśli chcesz, żebym przygotowała odcinek o tym, jak czytać rachunek przepływów pieniężnych krok po kroku, daj znać. Do usłyszenia.